W wielkiej tkaninie istnienia język wszechświata pozostaje tajemnicą, czekającą na odszyfrowanie. Ten mistyczny leksykon nie jest zapisany w słowach czy pismach, lecz w symbolach, energii i wibracjach. Rezonują one w kosmosie, odbijając odwieczną mądrość stworzenia. Każda gwiazda na nocnym niebie, każda kropla deszczu, każdy podmuch wiatru niesie w sobie przesłanie, częstotliwość, którą często pomijamy, zagubieni w kakofonii naszych myśli i pragnień. Jednak dostrajając się do tego uniwersalnego dialogu, odkrywamy głębokie połączenie ze wszystkim, co istnieje. Według Pitagorasa wszechświat składa się z liczb. Te matematyczne zasady nie są jedynie narzędziem obliczeniowym, lecz fundamentem rzeczywistości. Każda liczba, każde równanie tworzy składnię kosmicznego języka. Niezauważalnie wszechświat komunikuje się z nami symfonią matematyki. W głębokich i ezoterycznych naukach kabały, starożytnej tradycji mistycznej, litery i słowo mają święte znaczenie. Każda litera, daleka od bycia jedynie symbolem, jest boską emanacją, niosącą w sobie określoną kosmiczną prawdę, fragment uniwersalnej układanki. Ta starożytna wiedza, pełna wglądu, harmonizuje z nowoczesnym rozumieniem kwantowej struktury rzeczywistości. Ogrom wszechświata w jego nieskończonych przejawach składa się z subtelnych strun i delikatnych wibracji. Te elementy tańczą i drgają, rezonując w doskonałej symfonii, odbijając boskie melodie i odzwierciedlając wielkość stworzenia w każdym szczególe. Zastanów się nad słynną sekwencją Fibonacciego, fascynującym wzorem, który pojawia się wszędzie w naturze. Od hipnotyzujących spiral odległych galaktyk po delikatny układ płatków kwiatów na Ziemi. Ta matematyczna sekwencja objawia się wszędzie. Jest czymś więcej niż tylko ciągiem liczb. To dowód na precyzyjny i świadomy projekt wszechświata. Okno ukazujące nam misterny język, którym kosmos się posługuje. Nikola Tesla powiedział kiedyś, jeśli chcesz odkryć sekrety wszechświata, myśl w kategoriach energii, częstotliwości i wibracji. Jego słowa odzwierciedlają świadomość, że język wszechświata wykracza poza ziemskie dialekty, komunikuje się poprzez fale, wzorce i cykle. Nasze dążenie do zrozumienia tego niebiańskiego języka to nie tylko intelektualna czy akademicka podróż, to świetlisty portal prowadzący do głębi naszego wewnętrznego ja. Dostrajając się do rytmów i pulsacji kosmosu, odnajdujemy wewnętrzną harmonię, która rezonuje w naszej istocie. To dostrojenie sprawia, że nasze myśli, emocje i intencje splatają się z majestatycznym tańcem uniwersalnej symfonii. Od wieków astrologowie starali się rozszyfrować ten kosmiczny dialog, obserwując pozycje i ruchy ciał niebieskich, dostrzegając ich wpływ na ludzkie życie. Choć często źle rozumiana, Astrologia jest świadectwem głębokiej współzależności całego istnienia, planet i gwiazd, które w swoim wiecznym tańcu odbijają nasze nadzieje, lęki i marzenia. Fascynujące zjawisko synchroniczności, opisane przez Carla Junga, ujawnia istnienie głębokiego uniwersalnego wzorca, który kształtuje rzeczywistość. To, co moglibyśmy pochopnie uznać za przypadkowe zdarzenia, z perspektywy uważnego obserwatora, układa się w doskonałą harmonię. Serendypiczne wydarzenia delikatnie zapraszają nas do przebudzenia i dostrojenia się do większego planu, boskiej orkiestracji, która prowadzi naszą drogę, zapraszając do tańca z boskością. W świetle tych metafizycznych prawd nauka i duchowość zaczynają się przenikać. Prawa fizyki, nauki mistyków i filozoficzne refleksje łączą się, tworząc transcendentny kod. Odszyfrowując go, nie tylko pojmujemy wszechświat, ale też odkrywamy nasze miejsce w nim. Rozszyfrowanie języka wszechświata to podróż do samopoznania, to przyjęcie perspektywy, która wykracza poza dualizm, dostrzeganie sakrum w codzienności i jedności w różnorodności. Kiedy spoglądamy na kosmos nie jako bierni obserwatorzy, lecz przez pryzmat miłości i bezgranicznego zachwytu, stajemy się aktywnymi uczestnikami wielkiej kosmicznej narracji. Każde słowo, każda myśl, każdy czyn zaczyna pulsować podniosłym znaczeniem. Podobnie jak starożytni żeglarze i mędrcy, którzy nawigowali po bezkresnych morzach, kierując się gwiazdami, my również możemy prowadzić nasze życie, dostrajając się do ponadczasowej mądrości, którą wszechświat tak hojnie nam oferuje. Dzięki temu podążamy z celem, rozbrzmiewając harmonią niebiańskich sfer w każdym kroku. Jak pięknie wyraził to Rumi, nie jesteś kroplą w oceanie, jesteś całym oceanem w kropli. Ta głęboka myśl oddaje esencję naszej współzależności z wszechświatem. Strojąc się na jego język, odkrywamy, że nie jesteśmy jedynie obserwatorami, lecz współtwórcami naszej rzeczywistości. Nasze istnienie przypomina melodię w kosmicznej symfonii. Każda nuta, każda wibracja współtworzy wielką kompozycję. Najważniejsze jest, by słuchać, dostrajać się do tej odwiecznej pieśni. W ten sposób nie tylko rozszyfrowujemy język wszechświata, ale też odnajdujemy w nim swój własny głos. Wszechświat szepcze swoje sekrety w szumie liści, cichym falowaniu morza, odległym migotaniu gwiazd. Przemawia do nas w snach, intuicjach i wewnętrznym przeczuciu, które rozbrzmiewa w naszej duszy. Twoje połączenie z tym językiem nie jest odległe ani abstrakcyjne. Tkwi w twoim sercu, czekając na przebudzenie. Wsłuchaj się w ciszę, wejdź w stan spokoju, a usłyszysz delikatne szepty kosmosu. Krocząc ścieżką życia, pamiętaj, jesteś częścią wielkiego planu. Twoje słowa, myśli i działania rozchodzą się niczym fale w tkaninie istnienia. Jesteś zarówno uczniem, jak i mistrzem tego kosmicznego tańca. Słuchaj uważnie.
Mów mądrze, a nie tylko rozszyfrujesz język wszechświata, ale także napiszesz poezję istnienia. Rozumiejąc odwieczny język wszechświata, dostrajasz się do ponadczasowej mądrości, która kształtuje wszystko. Twoje słowa stają się świętymi mantrami, a myśli pociągnięciami pędzla w kosmicznym dziele sztuki. Przyjmij ten boski dialog, a ujrzysz, jak język wszechświata rozkwita w tobie i wokół ciebie. Wszechświat szepcze do ciebie swoją starożytną mądrość. Czy jesteś gotów słuchać?